Cześć, z tej strony FRix, a w dzisiejszym programie trawa rośnie, Bearcat ledwo leci i ustawiam klapy na lądowanie. To wszystko i więcej w dzisiejszym filmie, w którym będę latał Focke-Wulfem D12. Jest to dosyć interesujący samolot, ale zaczniemy od podstawowego manewru, który przydaje się w tym samolocie, jakim jest Rope-a-Dope. Polega on na tym, że wystalowujemy przeciwnika, samemu wystalowując się nad nim. Zwykle wykonuje się go lecąc albo po spirali, albo po kwadracie. Więcej szczegółów wdam się w bitwie, którą zobaczycie, ale tutaj macie jego przykład. Ła9 na 5000 metrów, silnik D9, przepraszam, D12 sprawuje się dużo, dużo lepiej, natomiast Ła9 puchnie. Widzicie, że gościu się wystalował i nie ma zamiaru wcale pikować w dół, co byłoby jedynym jakimś ratunkiem. No i obrywa kartoflem z MK108. A teraz już, że tak się wyrażę, mięcho i gwóźdź programu, czyli bitwa na Anglii. P-47M wychodzi do mnie do góry, nie trafia, całe szczęście nie podciąga za mną, więc mam moment, żeby zaatakować tego BF-a, który znalazł się przede mną, ponieważ gdyby ten P-47 zaatakował mnie i jakoś poważnie mnie zasprejował dwunastkami, myślę, że musiałbym się nim zająć w pierwszej kolejności, natomiast zamiast tego kartoflem obrywa BF-109 G14 i jest to dosyć dobry cel, ponieważ G14 również jest przystosowana do dużych wysokości, więc można powiedzieć, że zmniejszałaby jeden z największych atutów tego samolotu. G6 już nie jest aż taka dobra na wysokości i tym bardziej nie jest dobra, jeżeli obrywa solidnie z MK108 i również zamienia się w kupę gruzu. P-47 ponawia swój atak na mnie i obecnie bym go wystalował, ponieważ chciałem pójść konkretnie do góry. Niestety Seafire, policja War Thunderowa nie pozwoli mi mieć aż tyle zabawy, ile bym chciał, wobec czego muszę wykonać unik, no i jakoś tutaj podciągnąć tego P-47 pod moich teammateów. Na szczęście to samo dzieje się z Seafire'em, z którym BF-109G sobie radzi. No i w tym momencie moim jedynym zmartwieniem jest to, żeby tego P-47 właśnie dla tego BF-a wystawić. Foka nadaje się do tego całkiem, całkiem nieźle, jest dosyć ciężkim do trafienia samolotem z uwagi na swój roll rate. No i również pomaga w tym duża moc silnika, która pozwala o właśnie iść w ten sposób do góry, a P-47M tego nosa aż tak bardzo podnieść no nie dało rady.
W tym momencie mamy, jak to ja zwykłem mawiać, spory bufecik na dole. Niestety wszyscy z naszych zginęli, więc muszę się zdać na, no powiedzmy, że znaną każdemu pilotowi sztukę odróżniania syfu na monitorze od faktycznego samolotu przeciwnika. Udaje mi się rozpoznać jedną kropeczkę, no i jest to Spitfire, który zauważa mnie dużo, dużo za późno i leci dużo, dużo za wolno, żeby cokolwiek z tym zrobić. P-38 również chyba stwierdziło, że latanie mu się już znudziło, wobec tego obrywa, wydawałoby się, dwoma różnymi pociskami w dwóch różnych miejscach. No i również kończy swój udział w tej bitwie. P-51D, który jakimś cudem tutaj przeżywa tą serię. No i niestety, ale zaspoileruję wam, że tak naprawdę jest w tej bitwie dużo momentów, przez które w efekcie może inaczej, że jest w tej bitwie dużo momentów, które będą mnie gryzły w niedalekiej przyszłości. P-51D30 kręci się dużo lepiej od Foki. Na całe szczęście również podczas tego skręcania traci dużo więcej energii, więc wiem, że mogę sobie pozwolić, żeby chwilowo tego P-51 zignorować. A 6M5 jakimś cudem mnie uniknęło. To jest kolejny z tych momentów, który będzie mnie w przyszłości gryzł. Natomiast obecnie muszę się ewakuować, ponieważ usiadł mi na ogon Focke-Wulf A8, czyli mój grubszy i starszy brat. Natomiast wystarczy, że skierujemy nasz nos w którąkolwiek stronę i nasza moc silnika i parametry lotne po prostu sprawią, że znikniemy z radaru tego Focke-Wulfa. W międzyczasie P-51D również spada i w tym momencie niestety, ale ten Spitfire będzie mnie doganiał, więc muszę coś wymyślić. Na szczęście przypominam sobie, że o ile Spitfire wznosi się troszkę lepiej od Dory, to w takim płaskim locie wznoszącym bardzo mało jest samolotów, które mogą Focke-Wulfowi D kroku dotrzymać. W tym momencie szukam mojego jednego pozostałego przy życiu sojusznika. Tak, który okazuje się smacznie sobie chrapać. No ale cóż. W takim razie, jeżeli chcę, żeby coś było zrobione dobrze, to muszę to zrobić samemu. Skończyła mi się już 30, więc pozostają mi tylko MG151. No w tym momencie widzicie, że zacząłem temu Spitfire'owi uciekać, więc daję jeszcze troszeczkę nos do góry i w momencie, kiedy będzie między nami około 3 km separacji, to jest mniej więcej wystarczająco, żeby zawrócić.
Będę zakręcał. Spitfire również to widzi i postanawia również natrzeć na mnie head on. Niestety tutaj zablefowałem, że chcę lecieć na tą czołówkę, natomiast ten Spitfire połknął moją przynętę i już nie miał, albo nie potrafił zrobić nic z moim drugim podejściem. No i w tym momencie rozpoczyna się nuda, ponieważ A6M5 jest to jeden z najmniej ciekawych samolotów, z którymi można walczyć. Jest to samolot bardzo jednowymiarowy i w dodatku ten konkretny samolot będzie przyczyną moich, jakby to powiedzieć, moich, nie że cierpień, ale moich niewygód w tej bitwie. Widzicie, że w tym momencie zrobiłem takie przewrócenie się przez plecy. No i jakimś cudem tutaj tego A6M5 nie trafiłem. Chociaż jest to bardzo interesujące moim zdaniem. 136 pocisków zostało. Niezbyt wiele, jeżeli mam zamiar tak strzelać. No i nie pozostaje mi nic innego, jak tutaj z powrotem jakby udać się do strategii, która przyniosła mi już w tej bitwie dosyć sporo sukcesu, czyli płytki lot wznoszący, w którym A6M5 raczej, albo może można powiedzieć prawie na pewno, nie będzie w stanie z Foką konkurować. No i wspinamy się tutaj, przyspieszę ten filmik odrobinkę, ponieważ tak jak zwykłem mawiać, że walka energetyczna nie jest najprzyjaźniejsza widzowi, ponieważ wymaga dużo cierpliwości i myślenia do przodu. Do pościgu przyłącza się również Bearcat, także mamy już dwóch na ogonie. Oraz Foka, która będzie do mnie strzelała od dołu i myślała, że mnie ustrzeli z kilometra 70. Życzę powodzenia. Natomiast o ile nie jest to najbardziej pasjonująca bitwa na świecie, to jednak daje mi pewne poczucie takiego old schoolu, można powiedzieć. W tym momencie zakręcam dosyć ostro, liczę na to, że któryś z tych samolotów się wystaluje. Bearcat idzie do mnie do góry, więc liczę na to, że uda mi się go wyeliminować w tym przelocie. Niestety tutaj akurat źle obliczam odległość, której potrzebuję, żeby się do tego samolotu przymierzyć. Bearcat okazuje się mieć troszkę więcej energii niż myślałem. No i niestety zabawa zaczyna się od nowa. No bo nie będę tutaj się kręcił, no bo nie mam z czym. To jest troszeczkę głupiego robota próbowanie turn fightu z Bearcatem i z zerem jednocześnie, tym bardziej z zerem. Do pościgu przyłącza się jeszcze jedno zero, jakby było zbyt mało interesująco. No i czekamy.
Im wyżej, tym dla mnie lepiej. Focke-Wulf D12 sprawuje się na wysokości bardzo, bardzo dobrze. W tym momencie mój śpiący teammate zleciał ze swoich niebiańskich, w sumie nie wiem nawet czego niebiańskich, i postanowił, nie wiem, przelecieć obok tych gości, żeby wywołać u nich jakiś, nie wiem tak naprawdę co wywołać, ale to na chwilę ich rozproszył i mogę teraz przelecieć i pozwolić sobie na jedną czołówkę. Podpalam to 0 i już myślę, że mam jedno 0 mniej. Natomiast nie jest to do końca prawda. Kolejne 0 również przyjmuje strzał z MG151, a tutaj replay, co realistycznie stało się z tym zerem. Stwierdził, że po prostu nie jest mu to do niczego potrzebne ten ogień, a mój teammate przyleciał i postanawia urwać sobie skrzydło na tym samym zerze, które leciało i tak już uszkodzone i trochę spalone. Postanawia polecieć bezmyślnie z nim na czołówkę. Gdyby jeszcze go zestrzelił. Ale mały spoiler, to zero powróci. Przyspieszamy znowu filmik, ponieważ chcę tutaj wspiąć się jak najwyżej. Chcę się tutaj wspiąć do pułapu 6000 metrów. Dlaczego? Poprosiłem mojego kolegę Jerego, który zna się na mechanice, żeby napisał mi coś o tym w jak najprostszy sposób. A więc silniki obu samolotów są doładowane sprężarkami mechanicznymi, pisze Jerry. Sprężarki te napędzane są wałem silnika i ich wydajność regulowana jest zmiennymi przełożeniami, zwanymi biegami sprężarek. Każdy bieg jest dobrany do wysokości, na której silnik będzie generował największą moc. A więc Bearcat posiada dwustopniową, dwubiegową sprężarkę, dla której optymalne wysokości wynoszą 995 metrów na pierwszym biegu i 5090 metrów na drugim. Foka natomiast posiada dwustopniową, trzybiegową sprężarkę zoptymalizowaną na 3900, 7300 i 9700 metrów odpowiednio na pierwszym, drugim i trzecim biegu. Teraz bardzo ważna sprawa. Jeżeli samolot przekroczy optymalną wysokość aktualnego biegu i nie ma możliwości przełączenia na wyższy, to dalsze wspinanie się spowoduje bardzo znaczący spadek mocy. Jest to spowodowane spadkiem gęstości powietrza atmosferycznego, co przekłada się na spadek masowego napełnienia cylindra silnika. Pierdziele. Jerry, starczy. W praktyce oznacza to tyle, że powyżej 5000 metrów Bearcat będzie stracił osiągi, a szczególnie powyżej 6000 metrów będą one na poziomie gównianym. I wracamy do Bearcata, któremu właśnie zaczynamy uciekać.
Tak jak Jerry, troszeczkę ukrócony przeze mnie, miał okazję wyjaśnić, powyżej 6000 metrów ten samolot, który nas goni, będzie już naprawdę zdychał. Natomiast Foka nadal będzie w miarę trzymała moc. No i obecnie widzicie, że lecę mniej więcej po kwadracie. W tym momencie ten Bearcat na powtórce sprawdziłem, że leci z prędkością 186 na godzinę, a ja nadal lecę i mam 300 na liczniku, więc jest to dosyć spora przewaga. No i robimy dokładnie to samo. Zakręcamy mocniej, przełączamy klapę na lądowanie i wyciągamy tego Bearcata do góry. W tym momencie, gdyby Bearcat miał odrobinkę instynktu samozachowawczego, zdecydowałby się na jak najszybszy po prostu lot nurkowy i to byłaby jego jedyna nadzieja, żeby jakoś z tej sytuacji wyjść żywym. Natomiast Bearcat stwierdza, że jest w stanie do mnie się dokręcić. Niestety szybko utwierdzam go w przeświadczeniu, że jest wprost przeciwnie. Zostajemy sam na sam z A6M5. No i tak naprawdę będziemy tutaj powtarzać ten sam trik, bo niestety, ale Zero, tak jak mówiłem dużo razy, nie jest najbardziej ekscytującym samolotem, z którym można walczyć. Jest to bardzo jednowymiarowa maszyna, wręcz nudna, która żeruje tylko i wyłącznie na idiotyzmie innych. I jeżeli przeciwnicy mają chociaż trochę więcej niż 65 IQ, to będą w stanie wam po prostu uciec. No cóż, z tego co widzicie, może inaczej. Natomiast problem jest taki, że Zero jest bardzo ciężko wystalować. Chyba że się podda i po prostu zacznie spierniczać w dół, wtedy można je gonić. Jak widać na załączonym obrazku. Ten gościu zaliczył Ace'a. I to jest ten gościu, który skręcił tak ostrzej pode mnie i uniknął moich działek. Więc teoretycznie gdybym go zabił, co najmniej czterech moich teammateów najprawdopodobniej jeszcze by żyło. No ale hej ho, jak się nie ma co się lubi, to nie lubi się i tego co się ma. Także gonimy tego A6M5. No i w tym momencie nie nastawiam się na to, że go zestrzelę, ponieważ widzę, że mam 42 pociski. To znaczy, że każdy mój strzał będzie musiał być naprawdę, naprawdę bardzo wymierzony. W tym momencie kombinuję, ponieważ jeżeli on tak robi, to raczej będzie bejtował mnie dla kogoś, ponieważ byłem zbyt wysoko dla większości samolotów przeciwnika. Także rozglądam się i w tym momencie za mną pojawia się Foka A8. Na całe szczęście jest to A8, gdyż jest to straszny kloc, a ja nie dość, że spuszczam mu łomot praktycznie w każdym wymiarze oprócz, jakby to powiedzieć, bezpośredniego turn rate'u, to w dodatku jestem na 3 minutach paliwa.
Więc będę Focke-Wulfem D12 Superleggera Sport i w ogóle. No i przymierzam się do ataku na Fokę, ale naprawdę w tym momencie muszę ważyć swój palec na spuście i tak naprawdę no powoli już godzę się z tym, że wygranie tej bitwy będzie niemalże niemożliwe. Natomiast płomyk nadziei daje mi to A6M5, które decyduje się na czołówkę. Połowa pocisków poszła, zostały 24. No i robi się gorąco, ponieważ z tego co widzę, ta foka jest ostatnim przeciwnikiem, który żyje, który jest przy życiu. Więc mam jeszcze 16 pocisków, żeby go rozwalić. Robi się gorąco. Wiem, że jestem w stanie go wykręcić, natomiast do moich zamiarów należy obecnie wgniecenie tej foki w ziemię albo wystalowanie jej w taki sposób, żeby miał jak najłatwiejszy strzał. A więc frag numer 9. No i kto tu jeszcze żyje? Skoro ta foka była ostatnia. Wszyscy w ich teamie mają po jednym zgonie. Natomiast okazuje się, że żyje jeszcze to zero, które zostało podpalone i któremu ktoś urwał skrzydło. I problem polega na tym, że gdybym miał więcej pocisków, to to zero nie miałoby szans. Natomiast po pierwsze mam 2 minuty paliwa, po drugie bitwa kończy się nam na punkty i po trzecie mam 10 pocisków. Sytuacja jest beznadziejna. Naprawdę muszę tutaj wykazać się nie wiem czym, żeby zestrzelić to zero. Wiadomo, że żeby trafić w zero, no to trzeba mieć dużo amunicji i szczęścia. Powiedzmy, że na brak szczęścia w tej bitwie nie narzekam, natomiast więcej amunicji zdecydowanie by się przydało. Ten strzał byłby naprawdę szalony, więc muszę zrobić pętlę. No i niestety tutaj powoli zdaję sobie sprawę, że brakuje mi po prostu paliwa, żeby gościa poprawnie wgnieść w ziemię. Tutaj mogłem polecieć na czołówkę, ale zdecydowałem, że może ten gościu popełni jakiś błąd. Wystalowuję go, no ale zero jest zbyt manewrowe. Znaczy zbyt, zbyt zwrotne, żeby coś zrobić. Tutaj jest okazja, ale no ten strzał jest naprawdę, naprawdę ciężki. I stwierdzam, że zostawię sobie te 8 pocisków na ostatni jakiś taki, na ostatnią próbę zestrzelenia tego zera. 40 sekund paliwa, 8 pocisków i kończą się punkty.
Gdybym walczył o KD, to najprawdopodobniej i tak bym tego KD nie wywalczył, bo nie doleciałbym do lotniska, tak jak teraz właśnie patrzę. Więc decyduję się na ostatni, ostatni wysiłek. 20 sekund paliwa, 8 pocisków. No i chodź, gościu. Raz już spadłeś w tej bitwie, czas, żebyś spadł drugi raz. Trafienie krytyczne i niestety nie wystarczy. W tej bitwie zrobiłem sporo, ale cytując Tai Lunga z Kung Fu Pandy, sporo to czasem za mało. Czołgiem i do usłyszenia.